Małe uliczki. To czytamy dalej. Rejon Muranowa wydawał się idealny do zasiedlenia. Wówczas znajdowało się tu sporo pustych lub opuszczonych parcel. Szybko więc wyrosły na nich domy, wiele z nich projektowanych przez dobrych architektów, które później trafiały do rejestru zabytków. Gabriela Zalewska, interpretując dane o rozmieszczeniu Żydów w Warszawie z 1840 roku, pisała: możemy stwierdzić wyraźny pas leżący między ulicami Okopową i Nalewki, łączący cyrkuły czwarty i siódmy w jedną zwartą dzielnicę, zamieszkałą prawie wyłącznie przez starozakonnych. Tak więc w 1840 roku rewir żydowski, tak charakterystyczny dla Warszawy lat późniejszych, już istniał, dzieląc miasto na dwie zróżnicowane pod względem narodowym części. Za getto warszawskim przewodnik po nieistniejącym mieście Engelking Leociak.